Mówi się, że jak coś złego może się zdarzyć, no to się wydarzy. Niby zabawne, ale często zatrważająco prawdziwe. Określa się to jako prawo Murphyego. I jest to żartobliwe ujęcie pecha i złego losu. Okazuje się, że tych czasem zabawnych, czasem życiowo prawdziwych praw jest znacznie więcej. Zebrałem trzy najciekawsze. Jestem ciekaw, do ilu z nich się w życiu stosujesz. Co więcej, drugie może realnie i bardzo zmienić twoje życie. Lecimy. Jest jedno prawo, które jest zawsze istotne. Niezrobione rzeczy nie zrobią się same. Dlatego też warto zapoznać się z moim kursem i książką Pożegnaj prokrastynację, do której linkuję w opisie filmu. Pierwsze prawo. Prawo Murphyego. Co może pójść źle? Pójdzie źle. Chyba najpopularniejsze prawo, które tak naprawdę jest zbiorem powiedzonek, które sprowadzają się, w tym pierwszym przypadku, do jednego. Co może pójść źle? Pójdzie źle. Oczywiście określając to takim hucznym słowem prawo, nie stoi za tym żadna matematyczna zależność, ani żadne badanie. Ot po prostu ironiczna obserwacja, że często to, co zauważyliśmy, że może się popsuć, psuje się. Lubię tę zasadę, bo zdradza ona w projektach dwa dominujące podejścia. Pierwszy hura optymizm i drugi realizm. Oczywiście istnieje też hiperrealizm, ale o tym za chwilę. Hura optymizm charakteryzuje ludzi niedoświadczonych, pewnych siebie, stawiających wszystko na jedną kartę, ludzi, którzy zadania traktują jak kasyno, wyjdzie albo nie wyjdzie, albo zupełnie nieświadomych konsekwencji. Jest w hura optymizmie pewien urok, nie marnuje się czasu na żadne backupy, przygotowania, zabezpieczenia, co też w pewnym sensie jest oszczędnością środków, w szczególności jeśli projekt ten jest niepowtarzalny. Hura optymizm, choć jest naiwny, bywa lepszą ścieżką w niektórych przypadkach. Pokażę Ci to na prostym przykładzie wyzwania na styku programowania i pracy biurowej. Wyobraź sobie zadanie, którego częścią jest wypełnianie bardzo obszernej tabelki w Excelu bardzo specyficznymi danymi z kilku źródeł online. Tą tabelkę musisz skonstruować jednorazowo, tylko do tego zadania. Jest ona jednak bardzo duża i aż palce drętwieją na myśl o tym, żeby to wszystko wklepać z palca. Z racji tego, że masz pewne doświadczenie w prostym programowaniu, postanawiasz zakodować automat wypełniający te rubryki konkretnie sformatowanymi danymi zaciągniętymi z tych kilku miejsc w sieci. Nad zaprojektowaniem automatu spędzisz osiem godzin. Cały dzień prób i błędów, doczytywania, szukania drobnych rozwiązań, douczenia się oczywiście z nie lada frustracją. Przepisałbyś to ręcznie w trzy godziny, może z cztery z przerwą na drugie śniadanie. Wielokrotnie w moim życiu zawodowym pojawił się taki dylemat, by dla jednorazowej, skomplikowanej rzeczy zaprojektować jeszcze bardziej skomplikowane rozwiązanie, gdzie proste analogowe działanie bez wielkich rozważań sprawdziłoby się najlepiej. Takie optymistyczne. Ja to zrobię.
Teraz weź takie pojedyncze doświadczenie i zauważ, że od czasu do czasu taki optymizm, że naprawisz to ręcznie, analogowo, w najprostszy możliwy sposób, zanim skonstruujesz maszynkę, która zaraz po zniknięciu problemu będzie bezużyteczna, jest ono po prostu bardziej praktyczne. Przy poważnych decyzjach w życiu też nie będziesz rozważał wszystkich planów awaryjnych, konstruował jakichś trudnych rozwiązań bezpieczeństwa, tylko wejdziesz z optymizmem i świadomością, że trzeba temat ugryźć tradycyjnie. Myślę o takich jednostkowych przypadkach w życiu jak małżeństwo, decyzja o dzieciach czy dobór zawodu. Z drugiej strony mamy realizm, czyli świadomość, że jak coś może się popsuć, to pewnie się popsuje, więc potrzebny jest plan awaryjny albo przemyślany plan naprawczy. To ważna lekcja dla każdego, kto kiedykolwiek projektował, czy to grafikę, czy kodował i nie zapisywał sobie backupów w chmurze. Wystarczy jedno małe spięcie elektryczne i tracisz całą pracę bezpowrotnie. Sam przekonałem się o tym wielokrotnie, dlatego obecnie większość działalności kreatywnej natychmiast archiwizuję online lub po prostu robię w dokumentach w chmurze. Dlatego się ubezpieczamy, dlatego też w sposób ograniczony ufamy obietnicom polityków, dlatego warto w dowolnym kraju zgromadzić odrobinę oszczędności, by mieć większy spokój ducha. Statystycznie osoby realistyczne, pomimo pozornego nadkładania zasobów, realizują lepiej swoje projekty. Oczywiście może się to przekształcić w hiperrealizm, jeśli przegniemy, który czasem charakteryzuje osoby chore na depresję albo uporczywy perfekcjonizm. Wówczas mamy oprócz dostrzegania, że rzeczy mogą się popsuć, również radykalnie przesadzoną optykę tego, jak bardzo może coś pójść nie tak i albo nasze przygotowania będą radykalnie przesadzone, albo po prostu załamiemy ręce i zarzucimy cały temat. Podsumowując dwa podejścia, realizm jest bardzo przydatny do długofalowych i powtarzalnych procesów, wówczas wysiłek poświęcony na zaprojektowaniu dobrego rozwiązania zwróci się w oszczędzonym czasie albo braku problemów bardzo szybko. A hura optymizm, taki hazard, pojedynczy rzut na intuicję może okazać się przy jednorazowych drobnych czynnościach podejściem bardziej ekonomicznym i oszczędnym. Drugie prawo, prawo Ketteringa. Problem dobrze opisany to problem w połowie rozwiązany. Charles Kettering, inżynier pracujący dla General Motors, jest znany z powiedzenia problem dobrze opisany to problem w połowie rozwiązany. Ciężko oczywiście ustalić, czy za każdym razem mamy do czynienia z połową rozwiązanego problemu, czy z jedną trzecią, czy może z osiemdziesięcioma procentami, bo mówimy o po prostu bardzo dobrej autodiagnozie tego, co jest naszym wyzwaniem. Jednym z takich praktycznych ćwiczeń, które mają dodawać pewności siebie i wskazywać na właściwe postępowania w trudnej, stresującej sytuacji, jest wzięcie kartki papieru i wypisanie rzeczy w danej sytuacji, nad którymi mamy kontrolę i rzeczy, których nie kontroluję. I skupić się jedynie na ulepszaniu tego, nad czym mam realną kontrolę i zignorowanie reszty. Tutaj mamy trochę bardziej rozbudowany, ale równie pomocny schemat wskazania właściwej ścieżki i będziemy stosowali klasyczną metodę sokratejską w dochodzeniu do meritum, czyli będziemy sobie zadawali dużo, naprawdę dużo pytań w łącznie pięciu krokach. Krok pierwszy. Zakreśl problem w formie zdania. Dla przykładu, potrzebuję w przyszłym roku zarabiać przynajmniej dwadzieścia procent więcej.
Krok drugi. Przekształć problem w otwarte pytanie. W jaki sposób mógłbym podnieść swoje zarobki o dwadzieścia procent? Krok trzeci. Zadaj to pytanie na różne sposoby i poszukaj nowych ujęć problemu, szukając równocześnie różnych sposobów dojścia do tego celu. Na przykład, w jaki sposób podnoszę zarobki o dwadzieścia procent w jednym miesiącu? Czy wystarczy, że jednorazowo zainkasuję dwudziestoprocentowy wzrost roczny, na przykład pod koniec roku? W jaki sposób mogę podnieść zarobki poza moją regularną pracą? W jaki sposób mogę podnieść zarobki w regularnej pracy? Jakie posiadane zasoby mogę użyć, by podnieść zarobki o dwadzieścia procent? Zadawaj tych pytań możliwie dużo. Krok czwarty. Przejdź z abstrakcyjnych pytań i je urealnij, wybierając te najbardziej trafne i zadawaj pytania już w zderzeniu z rzeczywistymi zasobami, jakie posiadasz, zarówno materialnymi, jak i czasowymi oraz, w cudzysłowie, potrząśnij w przenośni problem. Na przykład, czy na pewno potrzebuję dwudziestu procent? Co się stanie, jak będę miał piętnaście? A co będzie, jak wzrośnie o czterdzieści? Będzie to warte dodatkowego zachodu? Czy moje zasoby starczą na taki wzrost? Jaka jest skala niepewności? Co mnie ogranicza i jak mogę te ograniczenia minimalizować? Czy obranie jednego rozwiązania zamknie mi inne drogi? Zadawaj dużo pytań, próbuj szukać dziury w całym, zastanów się nad kilkoma wariantami. No i piąty krok. Sformułuj nowe zdanie. Sekwencję zdań opisującą zarówno problem, jak i możliwe skuteczne rozwiązania. Wówczas masz dobrze opisany problem, który znacząco przybliża cię do rozwiązania. Może się okazać po tej sekwencji, że zdanie się będzie znacznie różniło od tego pierwotnego. Na przykład muszę do czerwca uzbierać osiem tysięcy złotych dodatkowej kasy. Zrobię to poprzez, no i wymieniamy i tak dalej. To zdecydowanie inaczej zarysowany problem niż w zdaniu z kroku numer jeden. Trzecie prawo. Prawo Falklanda. Jeśli nie musisz podejmować decyzji, nie podejmuj decyzji. Przeszukałem pół internetu, ale nie wiem, kim był ów Falkland. Podobno to jakiś szlachcic. Niemniej myśl ta jest bardzo ciekawa, bo obnaża pewien ciężar, jaki wiąże się z koniecznością podejmowania decyzji, a jest tym odpowiedzialność i konsekwencje zmiany. Jeśli nie musisz podejmować jakiejś decyzji, to jej nie podejmuj, bo obciążysz się dodatkowo. Natomiast są tutaj dwie pułapki, na które trzeba uważać. Bezczynność też jest decyzją, w szczególności bezczynność w świetle potrzeby podjęcia decyzji, którą świadomie ignorujemy. Oraz możemy nie dostrzegać, że czas konieczności podjęcia decyzji właśnie się zaczął, a my dalej twierdzimy, że nie musimy nic zrobić. Istotna jest świadomość, że w tym powiedzeniu nie chodzi o to, by być zupełnie bezczynnym i reagować tylko wtedy, kiedy musimy, kiedy ktoś nam każe, kiedy okoliczności nas do tego zmuszają. Chodzi o to, żeby brać odpowiedzialność za decyzję świadomie i w wyniku określonych konieczności. Często jest tak, że podejmujemy decyzję, ale zupełnie nie jesteśmy gotowi na jej konsekwencje i te konsekwencje mieszają nam w życiu tak bardzo, że spada na nas lawina problemów.
Warto więc przed podjęciem decyzji, czy to będzie decyzja konsumpcyjna, czy na przykład wskoczenie w romans na boku lub organizacja swojej nowej działalności, zadać sobie to pytanie, czy muszę to robić i czy muszę podejmować tę decyzję? Jakie stoją za tym konieczności? Czy będzie to warte tych konsekwencji i tej odpowiedzialności, czy ja się na to piszę? Jeśli nie musisz, to lepiej się wstrzymaj. To trzy ciekawe intuicyjne prawa, które pomogą w wielu sytuacjach. Ja dziękuję Ci za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.